Cześć, wracam z Bieszczadów, jadę przez Beskid Niski. Zatrzymałem się na pięknym, starym cmentarzu w Wisłoku Wielkim. Te cmentarze Beskidu Niskiego i Bieszczadów są często e, zarośnięte, bardzo mało nowych grobów, czasem w ogóle nie ma na, na nich nowych grobów, bo są to tereny akcji Wisła. Mają też <clears throat> wiele pięknych, starych drzew. Są w dużym kontraście do tych cmentarzy, który, które mamy teraz w miejscach takich bardziej, gdzie, gdzie jest więcej ludzi, gdzie właśnie drzewa są usuwane w sposób bezwzględny, za wszelką cenę robi się wszystko, aby drzewa usunąć. Dlatego chętnie tutaj przyjeżdżam i patrzę. Kiedyś em, dla pierwotnych mieszkańców Europy miejsca, gdzie leżeli przodkowie, właśnie były często obsadzone drzewami. Były to swego rodzaju święte gaje, gdzie właśnie ludzie mogli e, kontaktować się z duszami swoich e, przodków. Niestety te mm, współczesne cmentarze nie wyglądają jak święte gaje. Są po prostu martwymi pustyniami e, pełnymi betonu i ohydnych nagrobków. Boże, jak to musi być pięknie, jak ten barwinek kwitnie. Na niebiesko wszystko musi kwitnąć. Tutaj zachowało się tyle pięknych e, starych drzew. E, z, z, naprawdę z płaczem mijam takie miejscowości jak Frysztak, Strzyżów czy Czudec, gdzie dokonano eksterminacji drzew na, na cmentarzach. Udało się ostatnio uratować piękne stare drzewa na cmentarzu w Brzozowie za to. Cmentarze są czasem siedliskiem rzadkich gatunków. Popatrzcie, tutaj piękny kruszczyk kwitnący na cmentarzu. A tu piękna stara lipa o obwodzie, o obwodzie ponad cztery metry, myślę. Dziupla w środku oczywiście zapchana śmieciami. Ale dla lip to jest typowe, że właśnie mają dziuplę w środku, bo to wzmacnia je. To jest tak jak rura, są, zamieniają się w rurę. A tu inna stara lipa, która ma otwór w środku pnia. Można zobaczyć teraz zachodzące słońce przez otwór. Prawie wszystkie drzewa tutaj to lipy. Możemy powiedzieć, że to prawdziwy lipowy święty gaj. Lipy, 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 lipy.
Parę jesionów tylko jeszcze. I jeszcze trochę wiązu górskiego.